Witam. Ja tu chciałam zrobić czytanie na czerwiec dla lwów. Zobaczymy, co wyjdzie. Okej, to mi wypada jedno już. Okej. No więc co karty chciałyby przekazać? Teraz teraźniejszość dla lwów, przeszłość dla lwów, przyszłość dla lwów, związki, praca i za co mogę być wdzięczna. Dobra. I jedna dodatkowa karta, taka, żebyśmy sobie mogli coś dodatkowo fajnie ten. Dobra. Okej. Lwy. <laughs> Więc tak. Karta na... Co by karty, co by karty chciały przekazać? No to mamy tu wieżę, tak? No i to jest karta, której można by się bać. Ale ja się tej karty nie boję. Ja ją bardzo lubię. Ona u mnie w życiu się pojawia zawsze, jak jest jakaś zmiana taka dosyć może drastyczna i coś tam się powali, ale zazwyczaj no, zawsze to się dzieje tak, że coś z tego dobrego wychodzi, więc um, tutaj jest dużo, tak jakby też widać na tej karcie, to, dlatego kocham te karty, jest dużo takiego, nie wiem czy widzicie ten taki pyłek wokół tego, tej błyskawicy, to jest tak jakby rozładowanie energetyczne, że tej energii tam jest tak dużo i to światło w tle i te motylki tutaj tak jakby tak jakby jakieś przetransformowanie duszy, nie wiem, jakby dusza wskakiwała na nowy etap jakby i to może, musi troszkę się powalić, ale to tylko na lepsze, tak? Dobra, co teraz? <laughs> Naprawdę macie ten miesiąc, ja dziękuję. Co się teraz dzieje? Więc teraz jest śmierć. Ale w tej talii e, śmierć to jest też odrodzenie jakby. Więc ta karta jest... W tej chwili macie jakąś olbrzymią zmianę. Coś się totalnie transformuje w zupełnie coś innego. Totalny przeskok.
Taki jakby coś, no przeznaczenie, ten taki błysk w środku jest taki bardzo mocny. Dobra, zobaczymy co z przeszłości. No to przeszłość to są cztery, cztery buławy. I ta karta jest taka bardzo fajna, bo ona ciepła. No, tu jest dobra energia. Eee, tam może gdzieś z tyłu jest jakiś pożar, ale tylko troszkę. To jest bardziej taki dym, a my tutaj jesteśmy, prawda, w, w grupie, tańczymy, jest dobrze. Mm, ta przeszłość, ta przeszłość mi się tutaj tak jakby to całe, to całe przetransformowanie wynika z tego, że za lekko podchodziliśmy do życia w przeszłości może. Że za dużo było skupienie na tym, żeby było fajnie i wesoło, że nie, że to aż do tego stopnia było przesadzone, że aż tam taki dym się pojawiał i coś musiało się, musi się teraz wydarzyć po prostu, żeby nam uświadomić, że nie na tym to polega, tak? Że owszem, to, bo to jest dobra energia, ale że, że jakby nam uświadomić, że jest coś więcej w życiu, tak? Do przeskoczenia, nie tylko takie uhuhu i fajnie, miło, nudno. To jest fajne, ale nie na całe życie. Dobra, co w przyszłości? W przyszłości są dwa puchary. Dwa puchary to jest piękna karta. To jest e, no, dawanie, branie, dzielenie takie, ale takie bardzo ciepłe, energetyczne. Tu jest mnóstwo. Tu aż z tyłu jest takie światło, słońce świeci, nie wiem, czy to widać. Hmm, pełno energii, wszystkie jakby na każdym mm, poziomie naszej energii e, wszystko się odnawia i jest totalnie tak jakby odrodzone i, i tutaj jest wymiana, ktoś nam w tym pomaga. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajne. Czyli po tej śmierci jest naprawdę wow. Dużo emocji i energii. Związek. <laughs> No związek to jest piękna karta. Związek, mag. I proste, proszę bardzo. Widać, jaki on jest potężny, tak? Że sobie tam lekko tylko rączką rusza, a właściwie budzi energię od podstaw taką potężną. To jest, to jest piękna karta. I to jest tutaj tak jakby ta przyszłość, że możecie w związku mieć dużo więcej niż tylko takie właśnie ból, ból.
Że jesteście bardzo... możecie mieć olbrzymią moc i wpływać na, na, na to, jak chcecie. Oczywiście nie można niczego robić na siłę, bo bycie w związku musi polegać na tym, że obie strony tego chcą, tak? Więc to nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, że macie moc, żeby stworzyć sobie taki związek, jak chcecie i przyciągnąć taką osobę, z którą będzie wam najlepiej. Że to jest dla was możliwe, już w chwili obecnej macie taką moc. To jest bardzo, bardzo silna karta. I te dwa kapsy jakby to też, prawda, podkreślają te dwa puchary. Że tutaj będzie coś takiego naprawdę pięknego, że równowaga, wymiana taka czystej energii, pięknie. Dobra, praca. <laughs> Praca to jest dziesiątka, dziesiątka buław. No to jest wyprowadzka, tak, jakby skończenie jakiegoś etapu i wychodzimy stąd. Czyli wygląda na to, że praca się skończyła, że tak powiem. Pakowanie manatków, trochę takiej, ta karta ma dużo takiego, takiej szarości w sobie, jak po deszczu. Taki jakby trochę, i ten wiatr, ta spódnica taka rozwiana. Trochę takiego jakby smutku jest w tym bardzo. Że możemy tylko zapakować kilka manatków i to wszystko się mieści na jednym bawole i do widzenia, tak? I pada ten deszcz, są w tym emocje. No ale trzeba pamiętać, że przyszłość tutaj jest piękna, tak? Jeżeli nie ta praca, to inna. No na pewno jest to tak. Koniec jakiegoś etapu w waszym, w waszej pracy, w życiu zawodowym, w takiej materialnej egzystencji, że tak powiem. Dobra, za co mogę być wdzięczna? Proszę bardzo. To jest koło fortuny. Jeszcze chyba nigdy tej karty nie miałam. To jest w ogóle... No ale to jest oczywiście bycie wdzięcznym za, za co mogę być wdzięczna. Mogę być wdzięczna za to, że, że życie może się toczyć w różnych kierunkach, tak? Tu jest i, i ruletka, bo ona ma te kości, jest y, dobra energia, ciemna energia. Wszystko się toczy raz na górze, raz, raz na górze, raz na dole, tak się mówi. Raz na wozie, raz pod wozem. <laughs> Tak mi to ewidentnie tutaj, że może być, e, prawda, czarna, tutaj czarna na dole, taka ten, a potem to się rozjaśnia, rozjaśnia. I że ona lekko tak manipuluje oboma, obiema tymi energiami, i ciemną, i jasną.
W kontekście, że są i dobre, i złe momenty, ale trzeba być wdzięcznym za jedno i za drugie, bo to jakby te złe momenty mm, nam podkreślają te dobre, tak? I możemy je wtedy bardziej czuć i zauważać. Mi też radzą mi takie, że zawsze po burzy przychodzi spokój, więc nawet jeżeli mamy jakiś gorszy moment, to potem pojawia się lepszy i za to trzeba być wdzięcznym. Że to jest tak zmienne. Dodatkowa karta. Wyszły omeny. Omen. To są znaki. I to jest bardzo fajna karta, ja ją bardzo lubię. Ta sowa jest taka słodka. I ma tutaj a, słońce, księżyc. To chodzi o to, że, <clears throat> że jesteśmy w takim momencie w życiu, że mm, warto patrzeć na znaki, to też, ale tak jakby coś się zmienia, coś się transformuje i, i jesteśmy, prawda, blisko jakiejś zmiany. Co jest, to, to jest tą wieżą i z tą śmiercią bardzo się, że tak powiem, zgrywa, ale tutaj nie ma się czego bać, dlatego że nawet jak jest groźnie w tej pracy, że ona się kończy, to będzie coś dobrego, bo są te dwa puchary i to jest piękna karta, bardzo dobra, dużo dobrej energii, bardzo dużo. I to, że jesteśmy tymi magikami w tym związku, a związki to nie tylko są, prawda, mąż, żona, chłopak, dziewczyna, takie relacje damsko-męskie, to są też wszelkie, wszelkie relacje z przyjaciółmi, ze wszystkimi. To jest, to jest bardzo dobra karta, bo jeżeli potrafimy dobrze wpływać na relacje nasze i dobrze jesteśmy magikami w tym, to nasze życie jest dużo prostsze i piękniejsze, tak? Więc tu macie bardzo fajny rozkład. Bardzo fajny. Miłego miesiąca.